Dawaj.
Od jakiego ciężaru kroksy na siłkę wypada ubierać?
<laughs> Kroks na siłę. Od jakiego ciężaru?
Cześć, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie rozwinięciem poprzedniego odcinka, w którym razem z Arturem Hryszko z Train for Skills i Mateuszem Szachimatem pokazywaliśmy Wam pięć podstawowych ćwiczeń, które mogą Was przygotować do sezonu rowerowego na ostatnią chwilę.
Dajcie łapkę w górę, bo Piotrek każe mi wejść jeszcze raz.
Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to teraz wlatuje zajawka. A w dzisiejszym odcinku już tylko teoretycznie porozmawiamy sobie o treningu i o odżywianiu. W pierwszej części ja będę rozmawiał z Arturem o teoretycznym podejściu do treningu, jakie grupy mięśniowe pracują najbardziej w czasie jazdy na rowerze, na co trzeba zwracać uwagę i generalnie czym się zajmuje trener przygotowania motorycznego. Będziemy tutaj oszukiwać, że nie jest to najzdrowszy sport.
Dirt, zjazdowy rower, przyjmujemy specyficzną pozycję. Tak, dokładnie. No i to prowadzi często do nadmiernych napięć, skróconych mięśni i gdzieś pojawiają się te problemy z mobilnością, więc nad tym przeważnie też pracujemy z kolarzami.
W drugiej części mikrofon przejmie Szachimat i on dalej będzie rozmawiał z Arturem właśnie o kwestiach odżywiania przy treningu i przy jeździe grawitacyjnej na rowerze.
Mhm.
I ile powinno zająć białko, także patrząc na talerz, żeby to łatwiej, łatwiej było zrozumieć.
Zależy, <laughs> zależy kto ma jaki talerz, <laughs> wiesz.
Powiedzmy dwie dłonie, dwie dłonie. Na dwóch dłoniach chcemy podzielić, ile ma być tego kurczaka, ryżu i warzyw.
E...
A na koniec będą pytania z Instagrama do Artura.
Dawaj.
Jaki jest maks Artura na klatę?
Mój maks na klatę to jest...
Tak jak wspominałem na początku, dzisiejszy odcinek będzie głównie rozmową, nie będzie w nim akcji, dlatego ten odcinek będziecie mogli także słuchać na platformach podcastowych. Linki oczywiście znajdziecie w podpisie. Polecam Wam zobaczyć cały odcinek, ponieważ poruszamy z Arturem tematy, które pomogą Wam lepiej jeździć na rowerze. Także zapraszam na część pierwszą, w którym ja rozmawiam z Arturem generalnie o treningu. Dobra, Artur, pytanie pierwsze. Jaka jest różnica między trenerem personalnym a trenerem przygotowania motorycznego?
Okej. Trener personalny to jest trener zazwyczaj na takiej komercyjnej siłowni, do którego przychodzi, żeby poprawić swoją sylwetkę albo pro, pro, po prostu ktoś chce schudnąć. Natomiast trener przygotowania motorycznego to jest osoba, która przygotuje cię do, do określonej dyscypliny sportowej. Ponieważ taki trener wie, jak, jakie są wymagania danego sportu, po prostu potrafi tak zaplanować trening, żeby pomóc ci w docelowej dyscyplinie.
Często trener przygotowania motorycznego jest też takim pomostem pomiędzy fizjoterapeutą a właśnie trenerem. Do takiej osoby udają się osoby, które po prostu coś trenują, jakiś sport.
Czyli jeżeli chcę schudnąć, po prostu nie uprawiam sportu, to idę na siłownię i pytam się trenera o pomoc w poprawnym wykonywaniu ćwiczeń, ale jeżeli chcę już działać bardziej kompleksowo, to uprawiam jakiś sport, chcę osiągać lepsze rezultaty albo unikać kontuzji, o czym porozmawiamy później, to trener przygotowania motorycznego.
Zazwyczaj tak jest.
Oboje jeździmy na rowerze, oboje kochamy ten sport, ale nie będziemy tutaj oszukiwać, że nie jest to najzdrowszy sport.
Tak. Na rowerze, nieważne jakim, szosa, dirt, zjazdowy rower, przyjmujemy specyficzną pozycję. Tak, dokładnie. Każdy rower ma dwa kółka, jedną ramę, więc siedzimy w pewnej pozycji, gdzie mamy zamknięte barki, ramiona zawsze przed sobą. Jesteśmy zgięci w biodrach, często jest zaokrąglenie kręgosłupa, to znaczy mamy po prostu zaokrąglone plecy. Pracujemy też w skróconym zakresie ruchu, no bo nasze biodra są zgięte, nogi mocno pracują, żeby pedałować albo wybijać się z nóg. No i to prowadzi często do nadmiernych napięć, skróconych mięśni i gdzieś pojawiają się te problemy z mobilnością, więc nad tym przeważnie też pracujemy z kolarzami.
Czyli kompleksowo, jak już mówiliśmy wcześniej o trenerze przygotowania motorycznego, żeby dobrze jeździć na rowerze, unikać kontuzji, nie można tylko jeździć na rowerze, tylko trzeba też robić dodatkowe, dodatkowe ćwiczenia.
Tak.
Jeszcze chciałbym tutaj zahaczyć, o jakie partie mięśniowe najbardziej pracują w czasie jazdy na rowerze.
Mhm.
To są mięśnie czworogłowe, czyli nogi i co jeszcze?
Okej.
Klatka piersiowa, barki.
Generalnie po- powiedzieć można, że pracuje ciało, całe ciało, no nie? Na pewno niektórzy mocniej czują nogi, niektórzy plecy, no bo rzeczywiście tam jest większość obciążenia. Stoimy na nogach, więc będą nas boleć nogi. Dodatkowo te nogi są w takiej pozycji izometrycznej. Cały czas jesteśmy ugięci na nogach i nasze mięśnie czworogłowe głównie mocno pracują, więc one będą się szybko męczyć, ale też plecy, no bo jesteśmy zgięci, jednak trzymamy ten ciężar ciała na swoich plecach, więc plecy też będą mocno obciążane.
Rozmawiamy o kolarstwie grawitacyjnym, kolarstwie górskim, więc tutaj nie siadamy na siodełku, ale jakbyś miał porównać, co myślisz bardziej upośledza właściwą postawę? Siedzenie na rowerze i pedałowanie mocne, czy stanie?
Na pewno siedzenie, na pewno siedzenie, bo no nasze mięśnie, przede wszystkim mięśnie pośladkowe, mięśnie bioder, no ale też plecy nie są aktywne i siedzenie wymusza na nas inną pozycję niż stanie. Podczas siedzenia zazwyczaj mamy bardziej zaokrąglone plecy, natomiast jeśli stoimy, wiemy jak stać na rowerze, bo to też jest ważne, jaką mamy technikę na rowerze. No zazwyczaj ta pozycja na stojąco jest lepsza i bardziej ekonomiczna.
Czy prawdą jest, że najbardziej upośledzonym mięśniem, który najmniej pracuje u rowerzystów, ale i generalnie u całej populacji, to są pośladki?
Tak, można tak powiedzieć, ale ja uciekam od generalizacji i takiego mówienia na wszystko tak, no bo to zależy, jak ze wszystkim zależy.
Mhm. No wiadomo.
Natomiast tak, rzeczywiście u wielu osób te pośladki są mniej aktywne, są słabsze, pomimo tego, że jeździmy na rowerze, pedałujemy, a poniekąd pośladek prowadzi do wyprostu nogę, więc troszkę naciska na ten pedał, ale w skróconym zakresie ruchu, więc ten pośladek jest słabszy, też jest często napięty i ma skrócony zakres ruchu, więc nie dość, że trzeba go czasami rozciągnąć, to też wzmocnić.
Mhm. Bo jest to najsilniejszy mięsień w ciele, tak?
Tak, tak, jest to najsilniejszy mięsień. Natomiast wiesz co, ja to u wielu osób widzę. Po prostu jeśli ktoś przyjdzie na żywo i zrobimy taki test właśnie, który wykrywa, czy nasz mięsień pośladkowy poprawnie się aktywuje, działa, no to zazwyczaj nie.
Działa.
Zazwyczaj są to mięśnie uda, kulszowo-goleniowe, mięśnie z tyłu nóg i to one dominują albo właśnie czworogłowe z przodu i dopiero na końcu jest pośladek, czyli generalnie u większości osób ten pośladek jest słabszy, no i to widać nawet na pierwszy rzut oka.
Aż spod... Więc kolejna kwestia, rozgrzewka. Jakie jest podejście twoje do rozgrzewki?
Pewno zawsze. Przed treningiem siłowym, wytrzymałościowym, przed treningiem na rowerze zawsze robimy rozgrzewkę, bo po pierwsze przygotowujemy swój organizm do wysiłku poprzez naturalne procesy fizjologiczne, podniesienie temperatury ciała i nastawienie takie też mentalne, no bo musisz się rozgrzać, nastawić się, że będzie jakiś trening, wysiłek, więc jak naj, najbardziej tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przed treningiem troszkę inaczej to będzie wyglądało niż przed jazdą na, na rowerze.
Mhm.
Na rowerze może być troszkę krótsza, no i robimy to zazwyczaj w plenerze, więc no, siłą rzeczy to będzie troszkę inaczej.
Mhm. Mhm.
Przed treningiem siłowym zazwyczaj jest to stretching dynamiczny, podniesienie temperatury ciała, ale też zrobienie lżejszych ćwiczeń siłowych, podobnych, które będziemy robić w treningu.
Mhm.
Jeśli przysiady, to jakaś forma przysiadów, tak żeby po prostu się nastawić na ten trening.
Teraz pytanie o rozciąganie i w ogóle co robić po treningu.
Po treningu fajnie się jest rozciągnąć, bo często jest tak, że po treningu siłowym czujemy się tacy, jeśli był to ciężki trening siłowy, to jesteśmy tacy pospinani, niektórzy mówią, tacy ociężali.
Mhm.
Fajnie po prostu troszkę się rozciągnąć albo po prostu y, zrobić jakąś pracę w pełnym zakresie ruchu, bo jeśli robiliśmy podciągania na drążku, mamy mocno przepracowane mięśnie najszersze grzbietu.
Mhm.
Fajnie, jeśli troszkę popracujemy, rozciągniemy tą rękę, tak żeby po prostu wrócić do, do tego zakresu ruchu. No i to nam pomaga nie tylko do tego, że wrócimy do, do takiej mobilności, ale też pomaga nam się zresetować, taki cool down, nie?
Mhm. Uspokoić.
Uspokoić, tak.
A czym jest dokładnie rozciąganie? Bo mięśnie się nie rozciągają, tak?
Rozciąganie?
Mięśnie mają cały czas mniej więcej taki sam... E...
E, ciężko jest jakby z, tak, e, zwiększyć dużo mm, długość mięśnia pojedynczo.
Mhm. Mhm.
Mm, natomiast na pewno w pewien sposób je rozluźniamy i to po prostu mostki, bo mięsień tak się zazębia, te mostki po prostu się rozluźniają i pomogą wrócić do, do takiej długości, jak powinna być, jeśli nie mamy mocnych dysfunkcji.
Mhm.
Więc to jest po prostu zwiększenie elastyczności i rozluźnienie.
A jak przy takim podejściu, że działamy dużo siłowo, mamy też dużo treningów cardio, to czy też warto wprowadzić jeden dzień stricte na rozciąganie? Przy takim podejściu, że działamy dużo siłowo, mamy też dużo treningów cardio, to czy też warto wprowadzić jeden dzień stricte na rozciąganie? Jakąś taką mobilizację?
Tak robimy nawet w tych planach enduro i downhill, że mamy jeden dzień przeznaczony tylko na mobility stretching.
Mhm. Mhm.
Jest to taki dzień bez treningu, taki off, gdzie po prostu się regenerujemy, ale można wykonać właśnie taką sesję mobility stretching i tutaj przepracowujemy wszystkie jakby stawy naszego ciała, biodra, kostki, górę ciała. No pomaga po prostu to się rozruszać, czasami po prostu potem się czujemy dużo lepiej niż gdybyśmy tego nie zrobili.
Mhm. Mhm. Co powiesz o takim porannym rozruchu przed śniadaniem? Ja to praktykuję.
Super sprawa. Mega sprawa, bo jak wstajemy, to <laughs> jesteśmy często tacy po prostu z łóżka, wstajesz, jesteś sztywny, fajnie się rozruszać, raz, że się obudzimy, poczujemy lepiej, zaczniemy lepiej dzień, wszystko na plus.
Mhm. A powiedz na przykład dla osób, które w ogóle nie trenują, a chcą wejść w taką poranną rozgrzewkę, to jest dobre? Czy, czy raczej, jeżeli w ogóle nie trenujemy, raczej trzeba zacząć na początku siłownia, a dopiero jak już wejdziemy trochę w trening, to wtedy dorzucić sobie taką rozgrzewkę? Czy to jest zawsze spoko?
E, wiesz co, nie. Taką z rana możemy zrobić bez względu na to, czy trenujemy, czy nie, tylko to też, żeby nie wskakiwać na głęboką wodę, no nie?
Mhm. Mhm.
Step by step.
No dobra, czyli w, w moim przypadku wygląda sprawa tak, że ja uwielbiam trenować i robię to po to w dużej mierze, żeby jeść, ale o jedzeniu powiemy w dalszej części odcinka, chociaż wczoraj dwa treningi, rozgrzewka rano, trzy siedemset, zjadłem trzy trzysta. A u ciebie? Kalorii oczywiście.
Też około trzech tysięcy. Mhm.
Rozumiemy się, wiadomo, trenujemy po to, żeby jeść.
Tak jest.
Ale powiedz mi jeszcze, bo ważną kwestią w tym wszystkim, oczywiście po to, poza trenowaniem, żeby jeść, jest odpoczynek. Jak ja mam, mam ułożone u Ciebie pięć jednostek treningowych, plus teraz jeszcze zimą dochodzą mi czasami narty, plus jeszcze rozgrzewka codziennie rano, to jest tego sporo i chcę trenować, nie chcę robić rekordów, znaczy gdzieś tam powoli chcę zwiększać te obciążenia, ale nie, nie robię po to, żeby, żeby budować te rekordy.
Jasne.
To powiedz mi w tym wszystkim, jaka jest Twoja opinia jako osoby prowadzącej, bo ja nie chcę odpoczywać, ale wiem, że muszę, więc będę to robił, ale jakby w głowie mam tak, dobra, codziennie. Jakie jest Twoje, jak to wygląda?
Na, na pewno wolę pracować z taką osobą, co chce robić za dużo albo ma motywację i nie opuszcza treningów, ale dokłada. No bo wydaje mi się, że jest łatwiej po prostu uświadomić, że trzeba odpocząć.
Mhm.
Po pierwsze, tak nie zwiększysz swojego progresu, czy siły, czy wydolności.
Mhm.
Trzeba odpocząć, dać czas swojemu ciału na odpoczynek, zregenerowanie. Ale takie nastawienie, że chce się robić coraz więcej, mocniej i tak dalej, jest jak najbardziej fajne, ale trzeba się nauczyć odpoczywać po prostu, nie? Bez tego nie osiągniemy za wiele.
Mhm. Ile godzin snu?
Osiem.
Osiem.
Osiem godzin snu.
Okay.
Wiesz, to cały czas jest, jakby to jest taki popularny temat mhm. clickbaitowy, nie? Natomiast jest milion na tych badań i te badania, co były robione sto lat temu i teraz wszystkie mówią, że osiem to jest optymalnie.
osiem. Okay. No ja mam tak siedem, siedem i pół.
Mhm.
osiem, no będę się starał, będę się starał, wiadomo.
Wiadomo jak jest.
Więc tak wyglądała pierwsza część teoretyczna. Wiecie już, czym się zajmuje trener przygotowania motorycznego. Jeżeli uprawiacie jakiś sport, to już wiecie, do kogo macie się udać. A teraz przejdziemy do drugiej części. Ja za chwilę oddam mikrofon Mateuszowi i on porozmawia z Arturem o odżywianiu.
Czas porozmawiać trochę o odżywianiu. Mamy dużo doświadczenia, ty jako trener, ja jako osoba, która z wykształcenia zajmowała się żywieniem i nigdy nic z tym nie zrobiła. Masz dużo kontaktu z ludźmi, którzy trenują, więc też musisz dbać o ich przysłowiową michę, całą sylwetkę i nasze ciało robimy w kuchni, bo trening jest dodatkiem do tego.
Mhm.
I sam jestem tego świetnym przykładem, że wiem, że dopóki się nie ogarnie dobrze odżywiania, to nie jesteśmy w stanie sobie albo zwiększyć masy, albo zmniejszyć, albo chociaż utrzymać. Więc chciałem Ci dać takich parę pytań, kiedy jesteśmy w tym czasie około treningowym, mamy zimę, wszyscy są na siłowni.
Mhm.
Jak jeść, żeby budować masę mięśniową? Dla większości osób pewnie też trochę zrzucić tkanki tłuszczowej, żeby dobrze wyglądać potem na plaży. Co trzeba robić?
Mhm. Ja jakby jak najbardziej daję wskazówki jakieś treningowe, ogólne, żywieniowo-treningowe podopiecznym, ale z rozpisywaniem diet się nie zajmuję, więc takie ogólne wskazówki mogę dać. Jeśli chodzi o odżywianie okołotreningowe, czyli gdzieś posiłek przed treningiem, no to fajnie, jeśli po prostu jest to zbilansowany i pełnowartościowy posiłek, który zawiera węglowodany złożone, żeby po prostu mieliśmy energię na dłuższy czas, ale też jest porcja oczywiście białka i warzyw, czyli taki klasyczny, zdrowy posiłek przed treningiem.
Jakie, powiedzmy, mamy talerz i na przykład jaką część talerza powinny zająć warzywa, jakie węglowodany, czyli na przykład ryż, kasza, te bardziej naturalne rzeczy, jeżeli mówimy o złożonych, czyli dzikie, brązowe i pełno, pełnozbożowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ile powinno zająć białko, także patrząc na talerz, żeby to łatwiej, łatwiej było zrozumieć.
Talerz, <laughs> zależy kto ma jaki talerz, <laughs> wiesz.
Powiedzmy dwie dłonie, dwie dłonie. Na dwóch dłoniach chcemy podzielić, ile ma być tego kurczaka, ryżu i warzyw.
E, Wiesz co, objętościowo na pewno będzie najwięcej tej kaszy czy tych węglowodanów w jakiejś formie, czy to ryż, czy to makaron, no bo to jest objętościowo największe. Później będą warzywa, albo gdzieś może to być równe, no bo warzywa też zajmują dużo objętościowo, brokuły, kalafior i tak dalej.
Hmm.
Natomiast pewnie najmniej będzie zajmowało jakieś mięso, białko, czy to jest ciecierzyca i cokolwiek innego. Fajnie, jeśli ten talerz jest kolorowy, to takie trywialne określenie, ale wtedy zazwyczaj mamy po prostu pewność, że są te warzywa, jest porcja białek, ale też węglowodanów.
Mhm. Dobra, ja ze swojej wiedzy wiem, że tych warzyw powinno być akurat najwięcej, bo właśnie są dużo objętościowe, ale mają najmniejszą wartość odżywczą, jeżeli chodzi o dostarczanie nam energii.
Mhm.
Są bogate w inne składniki i pomagają nam trawić. Tutaj trawienie jest bardzo ważne.
Jeżeli mówimy o trawieniu, jakich błędów nie popełniać, czym się nie zapychać przed siłownią, kiedy najlepiej już jakby dać sobie chwilę przerwy, bo tu mówimy o treningach typowo siłowych, czyli nie popełnić błędu typu jem obiad, idę zrobić sobie teraz sesję takiego typowego hitu czy czegoś, żeby potem nie mieć problemów, że zaraz po treningu idziemy zwrócić obiad.
Mhm.
Co zro- Jak to robić?
Tak, tak, tak. Wiesz co, na pewno każdy też wie mniej więcej, jak dany posiłek na niego działa, to znaczy, czy czujesz się wzdęty, taki ociężały po tym posiłku, bo często tak jest, że ktoś inaczej toleruje mięso, inaczej toleruje makaron, po makaronie dużo osób ma wzdęcia, bo nie wiem, może jest nietolerancja laktozy, cokolwiek i potem się czujemy źle.
Mhm.
No to wiadomo, że tego unikamy, staramy się szukać posiłków, po których jesteśmy lżejsi i, i po prostu możemy wykonać trening na spokojnie.
W takim razie co po treningu?
Na pewno znowu porcja węglowodanów. Może być już to w formie mniej złożonych albo bądź prostych węglowodanów, ale w zdrowej formie, czyli to też może być ryż, różnego rodzaju kasze. Porcja białka oczywiście, no i warzywa tak naprawdę staramy się trzymać wszędzie. No to jest takie, wszędzie to słyszymy, pięć porcji warzyw dziennie, więc tak naprawdę w każdym posiłku to powinno być, jeśli nie jemy dodatkowo.
Co o micie trzydzieści minut po treningu z żywieniem? Czy od razu po treningu trzeba szarpnąć za szejka i...
To jest o tyle ważne, kiedy planujemy za niedługo kolejny trening, jeśli chodzi o odbudowę glikogenu, czyli naszego zapasu energii. Natomiast jeśli mm, nasz trening mamy za kolejny dzień albo za dwa dni, to nic się nie stanie, jeśli zjemy dopiero godzinę po treningu, czy nawet w tym oknie dwóch godzin. Po prostu, żeby zaspokoić ten głód i po prostu uzupełnić tę, tą straconą energię i wszystkie składniki. Natomiast jeśli planujemy trening kolejny w ten sam dzień albo na, nazajutrz, ale rano, no to fajnie odbudować glikogen po prostu przez posiłek w tej godzinie po treningu.
To skoro jesteśmy przy żywieniu, jeszcze dwa super ważne aspekty, nawodnienie i sen. Zacznijmy od nawodnienia.
Na pewno jest bardzo ważne. I nawodnienie, i spanie to są takie podstawy, które, tak jak powiedziałeś, ludzie to omijają, a nie mają tego dopiętego, nie? Więc jakby musimy zadbać o nawodnienie. Te dwa litry dziennie wody fajnie, jeśli wypijemy. Na pewno nawodnienie podczas treningu, żeby pić małymi łyczkami w trakcie całego treningu, żeby ta woda była. No i oczywiście sen, musimy się wysypiać i te siedem osiem godzin zazwyczaj jest zalecane.
Tak, tutaj na pewno trzeba słuchać swojego ciała i ja dla osób, które piją kawę, mam złą informację, tyle, każdy kubek kawy wychodzi Wam na zero. To jest tak, że tyle, tak bardzo kawa obciąża organizm i pobiera wodę, ile tak naprawdę jest dostarczacie z płynem, więc kawy nie liczymy jako płynu, który nas nawadnia. Tak samo ciemne herbaty, więc pamiętajcie o tym.
Mhm.
I teraz aspekt, który myślę, że mamy ten sezon treningowy, dużo się dzieje, ludzie czytają artykuły, wszystkie suplementy diety i wszystkie wspomagacze, magiczne pigułki.
Mhm.
Jak do tego podchodzić?
Trzeba ostrożnie i nie wierzyć we wszystko, co czytamy, no bo wiadomo, w internecie najwięcej jest reklam i ludzie tworzą, to jest marketing, oni chcą, żebyśmy w to wklikali, czytali, kupowali, Więc najlepiej się spotkać ze specjalistą, porozmawiać, co on zaleca, co nam się przyda, no bo dla każdej osoby będzie troszkę inaczej.
No marketing działa, marketing działa. Tak, szukać lekarza, dietetyka, osoby, która nas zbada i to jest ważne, że zbada, nie że zrobimy ankietę, tylko zostaniemy wysłani na badania krwi, zobaczymy, jaki mamy skład ciała.
Mhm.
Jeżeli ktoś nie zaczyna waszej diety od sprawdzenia waszej krwi i tego, jakie macie już do tej pory niedobory, których często bardzo nie widać, bo to są w twoim przykładzie dopiero osoba, która mnie skierowała na badania krwi, rozwiązała mój problem z dietą, a dookoła tego możecie robić wszystkie różne treningi, wszystkie diety i myślę, że tutaj też fajnie podsumować, że dieta a zmiana stylu żywienia to są dwie różne rzeczy i skupmy się na zmianie stylu żywienia, bo diety są krótkookresowe, a zmiana stylu żywienia właśnie to nawodnienie, pilnowanie miski i wysypianie się naprawdę dużo się potrafi zmienić.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Dobra, dzięki.
Dzięki wielkie.
Oczywiście pamiętajcie, że temat odżywiania jest bardzo obszernym tematem. Ja tylko dodam od siebie, że jeżeli chcecie schudnąć, to na ogół najlepsza dieta to taka, która ma ujemny bilans kaloryczny. I na koniec przejdziemy sobie właśnie do pytań z Instagrama. Zapraszam na ostatnią część. No dobra, to myślę, że kompleksowo omówiliśmy sobie cały taki dosyć podstawowy temat, bo ten temat sportu jest raczej długi. Ile lat się uczysz?
Całe życie.
No właśnie, a masz?
<laughs> Mam dwadzieścia cztery lata.
A ile tak myślisz zawodowo? Uczysz się, rozwijając swoją wiedzę?
Wiesz co, dwa lata temu skończyłem chyba studia, albo rok temu, nie pamiętam już.
Okej.
No to od początku studiów, od, na pierwszym roku studiów zacząłem tak jakby mocniej iść w treningowo.
Jasne. Czyli, no właśnie, uczymy się całe życie. I teraz na koniec przejdziemy sobie do tak zwanych pytań z Instagrama. Na moim Instagramie umieściliśmy ankietę, ty też ją udostępniłeś.
No.
Pierwsze pytanie od Jarka, takie rozgrzewkowe.
Dawaj.
Jaki jest maks Artura na klatę?
Mój maks na klatę to jest sto pięć kilo. sto pięć kilo, tak jak ci mówiłem ostatnio, no.
No, ale tu, tu warto podkreślić, że no nie działamy w takich, żeby mieć maksu, maksy.
Nie, wiesz co, to, to raczej było też wtedy na studiach, jak bardziej trenowałem tak siłowo i tak ogólnie, żeby się sprawdzić, nie?
Mhm.
To robiłem maksy, no bo trzeba znać mniej więcej swoje możliwości, więc to było mniej więcej coś takiego, ale od, tam, od tamtego czasu nie, nie sprawdzałem maksa na klatę, chyba że na powtórzenia, no to tak.
Nie sprawdzałeś. Jasne. Janek z Dirt It More pyta, jaki masz stosunek do treningu psychomotorycznego?
Eee, <laughs> haha, dobre pytanie, no. Nie, no jak najbardziej, to jest, to jest okej, no bo wiem, że teraz dużo osób też jakby to robi albo się tym interesuje, nawet moi, moi podopieczni mnie o to pytają e, i to jest okej, natomiast zależy, z czym masz problem i co cię najbardziej ogranicza, no bo też y, trzeba zaczynać od początku, jeśli ktoś y, po prostu nie daje rady siłowo-kondycyjnie na rowerze, no to ten trening psychomotoryczny myślę, że to jest jakby w drugiej kolejności.
Mhm. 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 To nie pomoże.
Ale to jest super uzupełnienie i to razem wszystko się fajnie zazębia.
Dodatek.
Lecimy od naszego kolegi z Wolaka.
Dawaj.
Od jakiego ciężaru kroksy na siłkę wypada ubierać?
<laughs> Kroksy na siłce. Od jakiego ciężaru? Kiedyś widziałem gościa w kroksach na siłce, to miał chyba, nie wiem, z pięć kilo w ręce, więc myślę, że to raczej chyba tylko do pięciu kilo, <laughs> nie od jakiego ciężaru.
Rozumiem, rozumiem.
No.
Adrian Ścieżka pyta, jak się prawidłowo rozgrzać przed startem D H, ile powinna trwać rozgrzewka?
O, to fajne pytanie. Taką rozgrzewkę e, robiliśmy albo kiedyś wrzucałem, ale myślę, że może coś takiego jeszcze zrobimy.
Mhm.
No te od pięciu do dziesięciu minut to jest tak optymalnie. Ważne, żeby się cały rozgrzać, podnieść tą temperaturę ciała, nastawić też mentalnie na, e, na ten trening czy na tą jazdę. E, no i przede wszystkim zrobić też kilka takich ćwiczeń, które mm, no jakby pobudzą te mięśnie, że po prostu się obudzimy.
Czy na blogu jest taki artykuł?
Na blogu jeszcze nie mam, bo aktualizowałem bloga, ale na pewno wrzucę.
Mamy pytanie od Fanatic Bro.
Mhm.
Czy jak jesteś na tripie i jeździsz codziennie z ziomkami, to po jazdkach rozciągasz się na kolejne dni?
Mm, rozciągam się. Nie zawsze, bo czasami jestem już tak <laughs> wyrąbany z butów, że po prostu najzwyczajniej się nie chce.
Mhm. Nie chcę.
Ale tak, rozciągam się. Takie podstawowe rozciągania robimy.
Super. Pięć prostych ćwiczeń rozgrzewkowych przed rowerem, aby zminimalizować ryzyko kontuzji od serdaka. No myślę, że pokazaliśmy tutaj.
Pokazaliśmy jak najbardziej te ćwiczenia, które dzisiaj zrobiliśmy, plus kilka innych, które znajdziecie na moim YouTubie albo też na blogu.
Mhm. Super. Linki będą w podpisie do tego materiału. Mateusz Evening się pyta, jak poprawnie wzmocnić staw skokowy.
Wzmocnić staw skokowy. Po pierwsze, czy on działa w dobrej funkcji, czyli czy jest dostateczna mobilność w normie, powiedzmy. Bo po prostu musisz wiedzieć, czy masz dobrą mobilność w stawie skokowym, żeby go wzmacniać w poprawnym zakresie ruchu, nie?
Mhm.
No wszystkie wejścia, wspięcia na palce, przysiady też będą wzmacnianiem stawu skokowego, no bo to łydka, Achilles stabilizuje też staw skokowy, więc wszystko to będzie wzmacnianiem stawu.
Mhm.
Jest dużo tych ćwiczeń, nie powiem Ci teraz wszystkiego, ale
Mhm. No wiadomo. Tutaj często przewijało się od kilku osób pytanie, co ćwiczyć, aby nie bolały przedramiona w czasie jazdy na rowerze, po, po jeździe na rowerze.
w czasie jazdy na pewno wszystkie ćwiczenia, które będą wymagać siły chwytu, ścisku przez dłuższy czas i dużego obciążenia, czyli na przykład ćwiczenia łączone z hantlami, gdzie mamy do wykonania kilka ćwiczeń pod rząd bez odkładania ciężaru. Wtedy mocno eksploatujemy nasze przedramiona i chwyt. Zmiana gripów i ustawień, e, ustawień klamek na kierownicy to też dużo daje, bo jak mamy za, za wysoko ten hamulec, sięgamy tym palcem, po prostu to też boli, nie?
Klamek. Mhm.
Musimy dostosować to.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Tak jak wspominałem na początku, był on rozszerzeniem poprzedniego odcinka, w którym przedstawialiśmy Wam pięć podstawowych ćwiczeń, które mogą przygotować Was do sezonu rowerowego. Jak dotarłeś do tego momentu, to dziękuję Ci bardzo za wspieranie mnie i oglądanie całych moich odcinków, dlatego teraz podzielę się z Tobą informację, że już od poniedziałku Będziemy w Maladze i będę dla Was przygotowywał daily vlogi. Zarzuciłem sobie taki challenge, żeby codziennie przez dwa tygodnie wrzucać po jednym filmie. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Będę się starał wrzucać Wam ciekawostki o rowerach, o jedzeniu, o naszych przygodach, czyli o wszystkim, co się dzieje na tripie. Trzymajcie kciuki. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie łapkę w górę. Chętnie przeczytam Wasze komentarze. I co? Widzimy się już w kolejnym odcinku, czyli w daily vlogach z Malagi. Na razie!